I co? No, nie wiem, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo jestem na działce na ulicy Ubocze. I jak nazwa wskazuje, jest na uboczu, więc różnie to może być z transferem. No, miałem kosić działeczkę obok. Nie wiem, czy widać. Bo ostatnio koleżanka dała się namówić, a była wolna działka. Także, że tak powiem, pozyskaliśmy kolejne włości. Tam z tyłu jedna, tam obok jeszcze jedna. No i teraz właśnie tamta całkiem z tyłu. No ale jak widać, chaszcze potworne. No i przyjechałem ze swoją super kosą. Nie wiem, czy widać, tarcza do koszenia różnych badyli. No ale jak to bywa, złośliwość przedmiotów martwych i, i że tak powiem, zjebawszy szarpak, nic z tego. No ale na szczęście byłem przezorny, zaopatrzyłem się w pizzę, no tym razem nie domowa, a sklepowa, ale mimo wszystko wrzucona do pieca opalanego drewnem. Całkiem inaczej smakuje. Także już się ładnie udało rozpalić, mimo że drewno było mokre. No i przekąsimy co nieco, a niestety koszenie musimy odłożyć na inny czas. Już na Allegro zamówiłem nowy szarpak, także chyba następny weekend. No i co? I na razie to tyle. Także dajcie znać, jak tam transfer, bo no, widzę pięć osób ogląda, ale nie wiem, czy cokolwiek widzi. Na razie to tyle. Hej!